No
Nagrywamy już? Nagrywamy już?
Ano, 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 nagrywamy, nagrywamy. No czemu nie? Chyba że zginę na początku. Cześć, cześć!
Dobra, y, Zabiję go, zabiję go.
Kolejny dzień. Na statku.
Ostrzeżenie.
Gdzie banda y, psycholi mnie atakuje. Gąbka. Hej, hej wszystkim! Nie zapomnijcie mordeczki o subskrypcji, lajku, komentarzu. Idziemy zobaczyć, co się dzieje tak właściwie. Czy znajdziemy jakiegoś trupa? Fajnie taki szybki reporcik by wleciał, ale tu ma słabe T ogólnie. Asu siedzi. Rudzia. Czy ktoś zginął? I gdzie? Hmm. Jeden.
Chodź na Amonga mówili, będzie fajnie mówili.
E, przy tam, gdzie się kartę robi w adminie. Tak lekko schowane ciało, ale nogi wystawały. Więc...
Kto gdzie był?
A nie coś innego?
Poproszę wszystkie końcowe pozycje. Mówcie.
E, w tym... W sek- wychodziłem z security, minąłem się z Rudą, z Rudą i ciebie, Niko, widziałem na kamerach, jak wychodziłeś z security do tego, do reaktora.
Znaczy ja to wiem, gdzie ja jestem. E, e, Haksiu. Nie, ha, Haksiu, no. Admin, e, Zixi. Brązowy.
Yy, komsy.
Gąbka.
Wchodzę do admina.
Lol.
E, poczekaj sekundę.
Um, po naprawieniu świateł y, robię taska w elektryku.
Ty naprawiałeś światła?
No, y, tam trzy osoby były. Ja, y, Gąbka, ja i chyba Rudzia naprawiła.
Mnie tam nie było.
Ja też tam byłam.
Ja, ja, Rudzia, ty.
No.
Hmm.
Gąbki nie było. I mam sekund?
Zixi? Mam tylko pytanie, od kiedy ty jesteś w komunikacji?
Sekundę. No jestem przy od storage'a w korytarzu do, do komsów. Właśnie szedłem w prawo.
Okay.
I mam pytanie, czy mogę piętnaście sekund?
Okay. Tak.
Nie.
dziesięć.
Generalnie, bo jak światło było włączone, to biegłem właśnie je włączyć i jak już naprawiałem światło i naprawiłem, to Rudzia wtedy z góry wyszła i generalnie mogło być tak, że mogła zwentować, zrobić i przyjść i mam takie pytanie, dlaczego nie naprawiłaś świateł.
Koniec.
Bo już ktoś naprawił, poza tym robiłam taska u góry, zanim światło zgasło. I zeszłam z góry, a z tego co słyszałam, ciało jest w adminie.
Ta Ruda schodziła z góry, bo widziałem ją na kamerach.
Ej, z góry Ruda nie schodziła.
A szybę widziałam, jak na początku rundy biegł na dół.
Skąd Ruda schodziła? Z góry? Asu.
Ja... Mm.
Ja ją widziałem, jak biegła mi e, od strony tego. O,
Ty widziałeś mnie w sek- koło security.
Tak, jak tu biegałaś.
mm.
Zaraz po Niko biegałaś.
Dobra, nie, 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 nie. Ja byłam na początku, pobiegłam sobie w stronę e,
No to nie wiem.
Oj, oj, oj.
reaktorów, bo wszyscy pobiegli w prawo.
Oj, oj, oj.
Ja też przecież
Ja za...
Nie wiem, czy tam czas.
Wiadomo, na kogo głosujemy.
nie widziałam cię biegnącego w lewo, pobieg...
Tam nie wiem, czy to nie jest Asu i Rudzia.
bo ja miałam chwilę awka, bo jadłam jeszcze.
Asu, taski jakieś robiłeś?
A, no to dobra. To... Ja?
To no, zr...
Ja?
ja zrobiłam w tym, w elektryku.
O, As, Asa się pytam.
Tak, ja po prawej, jak to się nazywa, ten na, na, na... Tam, gdzie ten, gdzie jest ten, gdzie na środku musisz kliknąć.
Mm.
Nie wiem, jak to się nazywa. E, ka kabelki i ten, i... Kurwa, jak to się nazywa?
Nawigacja tam jest. Ja czasu tam nie widziałem. Dobra, skip. Skipnijcie. Ja mam swoich podejrzanych. Wydaje mi się, że to Asu i Rudzia.
Mhm, już chyba wiem, kto kogo masz.
Ja wiem chyba, że to jest Asu i Rudzia. Znaczy, ja wiem. Mam takie podejrzenia, ale... Ale różnie to bywa. Lecimy. Po co crewmate ma taką widoczność? Co ty poustawiałeś, ty?
Zapomniałem zmienić po ostatniej gierce.
No to mówiłem, pozmieniaj, poustawiaj.
Dobra, NikooO nie jest.
No, no, no.
Ja nigdy nie jestem. Co za grzyb, no nie, mówię, poustawiaj wszystko normalnie. To nie, to odpalił, no. Haksiu mnie ut- utłupiej, utłupi mnie Haksiu, utłupi mnie Haksiu. Haksiu się czai na mnie. Asu, wybiega. Światło i tam jest Haksiu i ktoś jeszcze.
Dobrze więc. Ciało było pomiędzy adminem a storage'em. Mijałem się z Ruzią, kiedy schodziłem do komunikacji sprawdzić, czy Niko przypadkiem nie zginął. Ale przeżył.
Ja byłem cały czas po lewej stronie.
Ja, ja jestem teraz górny reaktor.
Potwierdzam. A skąd ty, Haksiu, byłeś do, do elektryka? Z jakiej strony?
Yy, od prawej.
Ale zawinąłeś się, Haksiu, tam górą. Na górę poszedłeś w stronę admina.
Gdzie górą? Tak, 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 yy, tak, yy, ale od razu poszedłem w dół. Bo widziałem, że ty mnie gonisz.
Mm, a gdzie te ciało dokładnie leży?
No tak, yy, dosłownie na tych drzwiach od storage'a, tak od góry jakby. Tak dosłownie na tej linii.
Gdzie? Ale od strony której strony?
No od góry, od kafeterii, tak jakbyś schodził cały czas w dół i po prostu pierwsza kreska.
Mhm.
To mam pytanie tylko, yy, czy jak...
A jeszcze mam pytanie, Asu, a ty skąd przyszedłeś w tym momencie teraz do elektryka?
O nie no, on za mną chodził, on tam za, za mną chodził.
Ja od lewej strony od... Y...
Tam jest ten, tam są kamery i po drugiej stronie chyba reaktor to się nazywa i tam mnie widzieli, zresztą Rudzia tam też była.
Ale ten, ja cię raz widziałem w międzyczasie, jak wychodziłeś z y, admina i szedłeś w stronę Shieldsu. Znaczy tego.
Ja nawet nie byłem, ja nie byłem nawet przy adminie.
Znaczy, przepraszam, admina, z elektryka.
Ja biegłem...
Byłeś w elektryku, wyszedłeś z tego elektryka i poszedłeś w stronę środka.
Tak, byłem w elektryku i czekaj, ja byłem cały czas chyba z Gąbką? Gąbka z tobą byłem, czy z kim? Ktoś, ktoś cały czas przy mnie był.
E, byłeś, byłeś ze mną i z Rudzią, ale Rudzia poszła.
Hmm.
No, Rudzia poszła i myśmy jeszcze chwilę w elektryku byli. I wtedy dopiero wyszedłem i światło zgasło i wróciłem.
Tak.
Zresztą się mijaliśmy praktycznie przy drzwiach.
Ej, nie mam pojęcia, ma ktoś podejrzenia jakieś?
Nie.
Znaczy,
No ja bym chciał się, chciał się zapytać...
No ja nie mam, bo ja byłem...
A dobra, no to powiedz, powiedz.
Ja byłem cały czas po lewej stronie i nie mam pojęcia. Wiem, że Gąbka jest clear, bo cały czas ze mną był, a Rudzia była najpierw na kamerach, a później gdzieś sobie poszła.
Mhm. Dobra, Niko, co zrobiłeś, jak zgasło światło?
W, w, od razu podszedłem je wył- włączyć, bo ja je włączyłem.
Mhm, mhm, rozumiem. Haksiu, co, co zrobiłeś po wyjściu z admina?
Wyjść, ale ja nie byłem w adminie w tej rundzie. W sensie, czekaj, na początku samym, czy kiedy?
No, byłeś w adminie, bo ja wchodziłem do admina i się z tobą mijałem.
Na samym początku byłem. Na s- No, no to potem poszedłem do komunikacji, bo widziałem, że ktoś tam robił e, download, bo na adminie panelu widziałem, że ktoś tam jest.
No. Mhm, Niko.
Mhm.
Tak, e, po czym poszedłem s- do storage'a, przebiegłem górą, zobaczyłem, że Niko robi paliwko, więc poszedłem sobie do elektryka. No i w sumie tam skończyłem.
No, ja widziałem hak, że tam kończy, bo ja światło gasło, to ja podchodziłem na górę i zgasło światło i zaraz się wróciłem, żeby, żeby włączyć światło.
Mhm. Tak, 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 widziałem. I wi- widziałem, że poszedłeś na dół. Mhm, mhm.
I tam jeszcze ktoś stał w tym elektryku. Który stał jeszcze w elektryku tam? Ktoś jeszcze stał w tym elektryku, jak się światło
Kiedy?
Ja i Haksiu.
wyłączyło.
na pewno nie.
Gąbka i Haksiu, dobra. Czyli nasza trójka jest czysta.
Na pewno nie ja, bo ja wróciłem dopiero. Ale my się mijaliśmy i ja od razu praktycznie za wami zawróciłem i biegłem.
Ym.
I Gąbka mnie potwierdzi, bo cały czas z Gąbką biegałem.
Hmm.
piętnaście sekund.
Nie wiem, imo to jestem ja, bo z tego to wynika.
Trzeba kogoś kiknąć, przypominam.
Dla mnie Haksiu.
No, polecam mnie
Kogo?
Ja lecę za wami.
w sumie.
To.
Kogo?
Haksiu.
Nie wiem, ja bym, ja bym poczekał i...
Nie wiem.
Naprawdę.
I zrobił po prostu emergency. Nie zdążyłem zwotować.
No że... Czy ja byłem w ogóle S A S?
Naprawdę? Nie.
Nie.
No już trudno, najwyżej szybka akcja pójdzie. Nie wiem, czy on był, czy nie był. Mógł być Haksiu Sas. Bo on poszedł na górę i mógł ją zabić i się wrócić. Pójść, ale nie, on był już, jak ja tam podchodziłem, to nie mógł być Haksiu. Chyba że wcześniejszego killa zrobił on.
G G.
No, niestety.
Ale jakim, jakim Po co wywalacie bez tego?
Mówiłem, mówiłem, że asu.
Ale ty, ale,
No mówiłem o tym.
Bezpodstawnie.
ale ja cały czas byłem clear, bo ja z Haksiem biegałem, nie?
Nie, dla mnie by nie byłeś clear od samego początku. Jak siedziałeś na kamerkach i zrobi, powiedziałeś, że zrobiłeś taski po prawej stronie, jak cię tam nie widziałem.
Bywa.
<laughs> Dlatego już cię podejrzewałem. Tylko nie wiedziałem, kto jest drugą osobą.
Boże.
Ej, a czyżby ten e, impostor, impostor miał też widoczność taką, jak graliśmy wtedy? Taką małą?
Nie.
Nie.
Okej.
Ale nie no, Chromite nie ma źle.
Teraz nie. Widać było wszystko. Uf, uf. I siup, i siup, i Among. I <laughs> czemu znowu Szyber?
Ale wy tak na poważnie?
No Szybowski, no.
<laughs>
Weźcie go zostawcie, ja go
Przez sam...
Pod,
tak lubię.
Są...
końcowe pozycje, końcowe pozycje, Haksiu.
Admin.
Między nawigacją a O dwa.
Ja wybiegałem z admina.
Kafeteria, bo przyjawczyłam.
Czekaj, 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 admin, ty przyławczyłaś, gąbka?
Ja admin.
Lol.
E, Security, znaczy, shieldsy widziałem je brązowe.
E, Haksiu, skąd szedłeś, skąd ty szedłeś, że tam byłeś? Gdzie się...
Ja szedłem, znaczy ja szedłem, najpierw byłem w Weaponsach, robiłem sobie download, potem poszedłem na dół, mijałem się z gąbką. No i zgasło światło, więc postanowiłem, że się będę trzymał chwilkę kogoś, no i akurat czarnego się chwilę trzymałem.
Ty, ja was tam w ogóle nie widziałem, a ja sam tam byłem.
Bo ty... Bo ty czarny ze mną teraz szedłeś, nie?
No ja ten, ja byłem w shieldsach teraz i robiłem sobie taska.
Nie, czarny był...
Bo ja jestem w O dwa i robiłem liściochy.
Yy...
I was tam nikogo nie widziałem przed wyłączeniem światła.
Ja przy adminie kabil, kabelki.
Czarny, gdzie skończyłeś konkretnie?
No, dosłownie skończyłem przed chwilą task, yy, ten, no wiecie, te shieldsy i widziałem, jak yy, brązowy też odbiega od tych shieldsów.
Ty, ale dlaczego kłamiesz?
Co?
Przecież skończyłeś między nawigacją a O dwa przy mnie.
Czemu?
Ale widziałem, jak był w
Nie.
Tak.
storage'u.
A nie! Czekaj, teraz już sam nie wiem. Bo, a, możliwe, no.
Dobra, gdzie ciało leży jeszcze mi powiedz.
No ciało leży w elektryku. Przez całą drogę spamowałem lewy przycisk myszy.
Ej.
I generalnie myślałem, że czarny mnie goni i myślałem, że zaraz umrę, ale jednak nie dał się załapać na baita.
Ogólnie ja powiem szczerze, że nikogo nie widziałem w nawigacji przed wyłączeniem światła, bo tak, zrobiłem ten e, celownik i poszedłem do liści. I jak robiłem liście, światło się wyłączało. Jak szedłem do liści, światło się wyłączało. I nikogo tam nie widziałem po drodze.
My z czarnym skończyliśmy w sumie na samym końcu, tak jest między nawigacją a O dwa jest taki róg, nie? I tam właśnie w tym korytarzyku na rogu.
No to możliwe, a ja miałem brain laga i nie załapałem, gdzie jestem.
A jasne, jesteście razem impostorami. Czuję to. Nie, w zeznaniach się nie ten.
Fakty.
W odbycie to czuję, że to jest czarny.
To co mamy zrobić? Skipa?
Skipem.
No na asa, nie? Wszyscy.
Skip na asa.
Dobrze.
Aha. Kto na czarnego?
Czarny.
Ja.
Czarny na wszystkich.
Czarny, O, na, na siebie dałeś.
Czarny Tak, i skipnął.
Okej. Nieźle, też tak chcę.
Jest i Haksiu. Lower Engine Security, górny engine, Security, górny reaktor, lower engine leży, ktoś tam na bank, ktoś tam leży. I tam bieg Asu i Asu wraca. Co on tak długo tu robił? I jest jednak Asu, znowu, mówiłem. Puścił się za mną grzyb.
Ale to było słabe. Stary.
Kto się
Dobra, niebieski. Gąbka. Widziałeś mnie, jak przebiegam na dół, nie?
który niebieski? Czekaj, który niebieski?
No, nie wiem, ja miałem Z W.
No, to wiesz, czarny,
Ja miałem Z W na chwilę.
No dobra, gąbka. Y, sprawa jest taka, że stoisz sobie pomiędzy reaktorem a security. Y, a sobie przychodzi z dolnego engine'a, ja przychodzę z górnego na dolny i widzę martwe ciało.
Zabili mnie, no.
No i jest Asito.
No ktoś
To jest Asu.
Znaczy mi troszkę właśnie śmierdził movement.
Asu, coś na
Ty, bo ja, ja, ja dopiero się uczę grać w tą grę, ja tą grę mam od trzech dni.
Aha.
Także wiesz.
Jakich trzech dni?
No od trzech dni.
Ktoś tu kituje.
Nie, ja mam tą grę od trzech dni, możesz się Rudej zapytać.
No nie wiem, tak czy siak to musiałeś być ty, bo nie, niemożliwe jest to, żebyś nie widział tego ciała.
A może ktoś na dół? Może to był świeży frag? bo ja tam nic nie widziałem, nawet Nika nie widziałem.
No nie, bo by stał. Ja No nie wiem, nie wiem.
To mamy dwóch podejrzanych. Ktoś był w poprzednich rundach podejrzany?
Ale w ogóle gdzie kto jest?
Weapons.
A, kurwa. Ja za dużo nie wiem, <laughs> gdzie to jest.
Po prawej.
No to, no, prawy górny róg.
Nie, no nie ma szans, no to musi być Asu.
A gdzie było ciało?
Tak,
No, w dolnym engine.
Znaczy, może, może to być równo, ten self może być też, nie?
Słuchaj, Czarny, kiedyś jak grałem generalnie z Pawłem, to była taka sytuacja, że on przebiegł przez ciało i byłem pewny, że to jest on na sto dwadzieścia pięć procent, ale niestety to nie był on. I wtedy cały serwer miał do mnie żal, bo się pomyliłem i to może być identyczna sytuacja, więc...
A czemu go bronisz? Czemu go bronisz?
No właśnie trochę sus.
Nie, tylko, ja tylko mówię, nie, że...
Dobra, to jest Jasu.
Trochę sos.
Chcecie, to wołtujcie na mnie.
No,
Ale ja mówię, że tam jeszcze Nika nie było.
Mojego starego nie
Trzeba teraz dobrze trafić, bo jak źle trafimy, to jest już po.
Ja nie bronię.
Aksiu, a ty co myślisz?
Tak mówię po prostu.
Szczerze, no nie wiem. Bo z jednej, z jednej strony Asu mógł zabić, tak jak mówi Czarny, ale z drugiej strony mógł być to self i tak trzeba strzelić. Ale gąbka na kogo?
E, no.
Nasu.
Ale mi się wydaje, że jakby to był self, to by... Znaczy, jakby to nie był self, to... Yy, to wtedy by się bardziej bronił, nie?
No, łamanie głosu. Łamanie głosu.
Wydaje mi się, że to jest niebieski, bo, bo by się bardziej bronił.
Ale co ja się mam bronić, skoro ja mówię, że Nika jeszcze nie było, a ja w tą grę gram trzeci dzień i... No nie wiem co. Mówię, że Nika nie było, przebiegałem, Nika nie było, a po chwili ten zbiegał na dół i znalazł Nika, no co?
No niby tak. A widziałeś tam Nika, jak szedł z tobą?
No nie, Nika nie było. Ja go widziałem przy elektryku, pobiegł w lewo, ja przebiegłem e, tak jak idzie, od razu do góry i Nika nie było. To albo jest świeży frag, albo nie wiem.
No musi być świeży.
Nie wiem. No. Mm, jeżeli już mamy
Dobra,
Tam są, a
kogoś
zaufam.
tam jest gdzieś, a tak ogólnie to tam gdzieś jest węd?
wyrzucić? No jest chyba.
Zixi na kogo?
Ja na Asa.
Jest.
No, zaufam czarnemu.
No to już trzeba na Asa, bo inaczej zremisujemy.
Jeżeli mamy kogoś wyrzucić, a najbardziej... Jeżeli mamy kogoś wyrzucić, a najbardziej sas jest y, Asu, no to, to wyrzucamy Asu.
No chyba, no chyba, że czarny po prostu zroleplayował i, i teraz po prostu leci reaktor.
I drugi Zixi.
No Zixi albo Gąbka.
Albo Niko.
Ja.
<laughs>
Dokładnie.
Siko?
Co?
Uwaga.
Mhm.
Ciało przy karcie. Kolejny report? Trochę sas.
Mm.
To nie mógł być gąbka, na pewno.
Czyli wychodzi na to, że jest jeden impostor, czyli Asu był dobrym trafem.
Mhm. I ja już bym nawet powiedział, mam pytanie do dwóch osób. Gąbka, gdzie byłeś?
Ja, ja byłem w reaktorze, robiłem Sajo Mówi, to cię klika na muzyczny i teraz jestem w elektryku.
Mhm, y, brązowy.
Chodziłem, powiedział.
Przy gąbce.
No to hak się łatwo,
A, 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 a czekaj, czekaj,
Ale
ponieważ...
czekaj, czekaj, czekaj.
Znaczy,
czekaj, czekaj, no właśnie czekaj.
w tym momencie byłem w elektryku i wcześniej naprawiałem światło i widziałem, że gąbka do mnie dobiegł.
Y, Zixi, a Zixi z jakiej strony dobiegłeś?
O.
Yy, dobiegłem z Shieldsów, bo robiłem tam zadanie i teraz miałem zadanie w adminie, ale
Taki brud mam. Kurzu pełno.
A Haksiu?
zauważyłem, że zamknąłeś drzwi.
Ja dobiegłem z prawej.
Na mym mikrofonie.
Ja mam...
Hmm.
Bo widziałem Zixiego w nawigacji wcześniej. Jak biegłem zobaczyć, kto tam jest. I
Chciałbym coś
No to ja byłem
czarnego też chyba
dodać.
też.
widziałem.
Tak.
Powiem tak, prosta matematyka. Yy, LOLface mógł zagrać dwa, dwieście I Q i wyrzucić swojego teammate'a, ale nie musiał. Czyli i, został jeden impostor. Yy, zakładając, że czarny nie, że czarny nie jest, widziałem się przed chwilą z gąbką i nie widziałem w tej rundzie Haksia.
Wątpię.
Czyli na prostą matematykę to jest Haksiu, ale...
Jak mnie nie widziałeś?
Jak go nie widziałeś?
Widziałeś mnie.
Ale...
Widziałeś mnie.
W nawigacji mnie widziałeś i w elektryku.
Ale, ale teraz, ale teraz pod koniec cię nie widziałem.
W elektryku był.
W elektryku byłem.
A powiem tak, ktoś, ktoś był w adminie w tej rundzie?
Tak. Tylko że ja właśnie chciałem...
Ja byłem na samym, na samym początku. Bo kabelki zrobiłem.
Yy, robiłem sobie tego uploada na końcu yy, i chciałem właśnie podejść do admin panela, tylko że przy tym, przy karcie właśnie znalazłem na ciało ludzi i zgłosiłem dopiero.
To w sumie Sas, e, Lulface, i Zixy i Haksiu.
Haksiu, Haksio i Lol. I dla mnie LOLface i
Bo wszyscy byliście po prawej stronie. Ja byłem ciągle przy...
Ale co, powiedzcie mi, jakim trzeba być niemiłym człowiekiem, żeby wyrzucić własnego teammate'a, który dopiero
No właśnie.
Później masz zaufanie wysokie, nie?
zaczyna grać? Ale to jest trochę niemiłe, no.
Możesz...
Dej, nigdy bym tak nie zrobił.
Czy ja wiem, czy... Ale tutaj takie dwieście I Q
No.
Ja bym...
próbują zrobić.
Nie, czekajcie, jeszcze nie głosujcie.
Ile, czekajcie, czekajcie, ile macie tasków?
Jeszcze nie głosujcie.
Ile macie tasków?
Ja mam chyba dwa bodajże. Albo trzy, ale
No ja też dwa.
Trzy.
raczej dwa.
Czarne?
Ja jeszcze dwa na pewno, bo widzę stąd teraz strzałki dwie.
Ja mam do dokończenia
Dobra,
E, ale...
i,
zraszujmy taski skip i raszujmy taski po prostu od razu.
i blałek.
Ale czekajcie, mam jeszcze pytanie.
Ja mam jeszcze do dokończenia dwa.
E, kiedy byłem w nawigacji z Impo Obama, Omama i Haksiem, to Haksiu, ty poszedłeś sobie z tej nawigacji i poszedłeś w dół, tak?
Hmm.
Tak, tak.
Ja też duszę.
Mhm.
I potem od razu, y, i potem przyszedłem w dół, no bo się zgasiło światło, no i przyszedłem naprawiać. No i gąbkę spotkałem na, tam przy, już przy elektryku, jak naprawiałem.
Ej, ale to serio w sumie może być lolface, bo ja zrobiłem identyczną rzecz, tylko że poszedłem, przyszedłem do was, jak były jeszcze światła dopiero naprawione.
Taski.
W sumie może być czarny, jakby nie patrzeć. Jest!
No cóż, Haksiu, to twój koniec, to twój koniec.
To jest Haksiu, tak, to jest Haksiu. Widziałem na kamerkach.
Widziałem na kamerach, widziałem na kamerach, jak wchodzisz w prawy górny róg.
Ja też widziałem na kamerach. A ja widziałem na kam...
Ja widziałem...
No.
No mów, mów, mów.
Ja widziałem na kamerach, jak Haksiu odbiegał od gąbki.
A mnie nie było tam.
Unlucky.
Ja, ja widziałem, jak idzie w prawy górny róg do Shieldsów i no. Widziałem, że tak będzie, dlatego od razu zacząłem biec w tamtą stronę.
No. Ale nie spodziewałem się, że to jest Haksiu, szczerze.
A, unlucky.
Ale kurde, do, do samego końca nie było pewne, kto jest tak naprawdę.
No.
Dobrze grałem.
W P.
Pech chciał, że akurat schodził w dół. Dobra, pany, ja muszę kończyć.
Ja wiedziałem, bo mi zamknął w komunikacji.
Ale że trzy reporty w tym meczu?
Nika, ty nagrywasz?
Cały czas nagrywam.
O kurde.
Aha.
To jest bez... Nie wiem.
On się okaże, Szybowski jest.
<laughs> Mam nadzieję, że go nie zabiją. No jakoś z kimś się minąłem.
User joined your channel.
Dobry.
Siema.
No hej.
Dobry, zaraz, bo runda.
No jaki gnój to jest! <laughs> Jaki gnój! No mówiłem, taki cham. Mówiłem to przed sekundą, no. Szybowski mnie zniszczył. Mówiłem, no kurde. Mówię, jak będę z nim chodził, to nie zabije cię. A on mnie zabił. Smutne trochę, ale prawdziwe. Trudno. I razem będą chodzić. Jeszcze jeden double yellow. No. Rudzia będzie miała ciało. Jednak nie będzie miała. Ale Haksiu będzie miał.
Wiem, kto jest.
Yy, byłem na adminie, zrobiłem upload, posz- podszedłem do panelu w adminie.
Nie mów nic, nie mów nic. Nie, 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 nie. Y, końcowa pozycja. Nie mów nic, Haksiu, zaufaj mi.
Nawigacja. Nie, o dwa.
Eee,
Te liście.
koło tych kamer i między kamerami a reaktorem. I ktoś tam jest ze mną, nie wiem kto.
Y, czarny.
Szybowski chyba.
Yy, ja byłem w Medbayu, robiłem skana.
Ja w kamery właśnie biegłem.
Szybowski widział.
Y, i szyb...
Wychodził z Medbaya.
Dzień dobry.
I Asu... Y, gdzie ty?
Ja jestem między y, reaktorem a tym, a kamerami.
Powiem tak. Jest to Lolface i Szybowski S.
Słucha.
H.
Zagrałem, zagrałem jak najgorszy cwel, sorry, ale siedziałem przy kamerkach i patrzyłem na wenty.
As.
I jeżeli, i widziałem, jak went się ruszył w Medbayu, a w Medbayu jest Lolface i Szybowski. Dziękuję bardzo.
No to chyba się pomyliłeś troszkę.
Nie pomyśl.
Nie jestem w medbayu, stoję w kamerach.
A ja, przecież ja teraz jestem w kamerach.
Szybowski teraz jest w kam...
Ja teraz jestem...
Nie, kto jest w kamerach?
No tak, i ty biegłeś w stronę Venta, a ja pobiegłem do góry.
Chłopie. Znaczy...
Przebiegłem normalnie przez górny engine, Asa minąłem, jak wybiegał z reaktora.
To jeżeli w takim razie tak mówisz, to to jest Lolface przynajmniej na sto procent.
A ten, um...
No.
Dobra, wierzę ci.
No bo widziałem jak, widziałem jak się w Medbayu ruszył went i Haksiu właśnie chciał powiedzieć, że też pewnie widział wenta, tak?
Opa!
Nie, nie widziałem wenta.
<laughs> Jest moja klucha.
No bo mówię, że byłeś na adminie, nie? I myślałem, że
Byłem na adminie w panelu, tylko zerknąłem, zobaczyłem na szybko,
Bez niej nagrywki to nie nagrywki, nie?
A gdzie
Kluseczko.
zobaczyłem, że w nawigacji.
jest, gdzie ten węd się ruszał?
w Medbayu, w Medbayu był went.
A co to jest? Gdzie to jest?
No tam, gdzie się skanujesz właśnie, a Lolface był...
A to Szybowski stamtąd wybiegał.
No wybiegałem z medbaya i biegłem górnym engine'em.
No to, no to mówię, no to mówię, że Lolface i Szybowski.
Mm.
Ale czemu ja?
Mm.
W sensie, no bo...
No bo wybiegałeś z Medbaya i nie zauważyłeś.
No wybiegałem z medbaya.
Wiesz czemu Szybowski? Bo nie zginąłeś w pierwszej rundzie.
Bo nie jesteś impostorem.
Lolface, słuchajcie, na początku Lolface, potem Szybowski.
No ewentualnie.
No nie wiem, no możecie, ale tak szczerze to nawet gdyby ten went się ruszył, to nie zwróciłem uwagi teoretycznie.
Nie no, no nie wiem.
Mógłby mi ktoś właśnie wyskakiwać i chcia, chcieć mnie zabić też.
Ruda.
No chyba, że naprawdę się skanowałeś i po prostu Szybowski wyszedł z wenta i nie zauważyłeś tego.
Ej no, wybiegam z medbaya kulturalnie se lecę
Ruda.
Maybe?
górą i chłopy mi mówią, że nie zauważyłem wenta albo odwentowałem. No przecież
Ja nie wiem.
Jeżeli teraz jesteś impostorem, Szybowski, to masz takie unlucky, serio.
I,
Ciągle umierasz albo jesteś podejrzany od pierwszej rundy.
i, i tak ten, no...
ja dosłownie nic nie zrobiłem, teraz po prostu se żyję, <laughs> dosłownie.
No.
Ja nie wiem. I tak są wszystkie wołty na mnie.
Ruda.
Chyba że Rudzia jeszcze chcesz skipnąć, to zagłosuj na Haksia.
Rudzia!
Albo coś, żeby była
Co ja?
A dlaczego na mnie akurat?
zrównoważona.
Głosuj!
Lolface, lolface.
No bo żeby było zrównoważone i żeby jeszcze była jedna runda.
No na Lulface'a głosujemy.
G G.
No czemu na haczyk ktoś zagłosował?
Przegraliście, guys.
Lolface.
Nie przegrali.
Przegraliście.
Zaraz mu ufam ci, Zixi. To twoje sto dwadzieścia pięć procent.
Ja widziałem, jak went się ruszył po prostu. Tak widziałem.
Nara, Rudy. <laughs> Nie zauważył chyba go.
Dzień dobry.
No to chyba wiadomo, że kto.
I Szybowski, powiedz mi, gdzie jesteś?
W tym momencie jestem w nawigacji. I
A słuchaj, ciało?
Jak?
zastanawiam się, czemu nie zabiłeś mnie w pierwszej rundzie.
Jak w nawigacji?
Normalnie w nawigacji jestem.
Ja cię nie widzę w nawigacji, a ciało jest przy nawigacji.
Stoję pod downloadem i zastanawiam się, czemu mnie nie zabiłeś.
Mm, coś to...
Aha.
Generalnie stałem sobie w nawigacji,
Czy ja jestem pewien...
A poczekaj, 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 poczekaj.
nie? I ty wybiegasz i Zixiego po drodze zabijesz. I mam takie
Ja...
Asu,
Tak,
W T F.
poczekaj, poczekaj sekundę.
oczywiście.
Asu, a ty skąd przychodziłeś do tej nawigacji?
No. Ja szłem od dołu, mijałem się z Rudzią.
W, przez Shield.
Potwierdzam.
Dobra, no to chyba wiadomo.
No to Szybowski.
W sensie do, dobiegałem sobie teraz do nawi, nie?
Ja robiłem download, y, później te, te, tego statka przeprowadzenie i później ten celownik na środek, coś tam.
<laughs> Nie wiem, czy on go widział.
No właśnie nie wiem, czy mnie nie zauważyłeś, czy co, bo ja wbiegałem do tej nawi, nie? Ty wybiegałeś i po drodze sobie Zixiego czasnąłeś. Nie wiem, czy się potem zorientowałeś, że ja dopiero wbiegłem, czy co, no.
No wiesz, skoro ciało leży y, w nawigacji, ja robiłem zadania, przedtem byłeś podejrzany i jesteś w nawigacji, no to sorry.
No to jestem w nawigacji, bo jak wybiegałeś, to zabiłeś chłopa, a ja stałem w środku.
Rudzie.
Rudzia.
Tylko zagłosuj dobrze, że... Nie.
Ja się nie zauważyłem cię podpuszczałem, dosłownie, nie?
Ej, jaki ty jesteś gnój. Ja myślę, też mi się wydawało, że się nie zauważysz, bo szedłem za nim.
Tak mi się w tło wtopił tam w ten, ten, że...
Ale jaki gnój z siebie, Szybowski, ty.
Ja- No napatoczyłeś się akurat, ale w ogóle Zixi, ja dosłownie ani nie wiedziałem, że ten chłop tam...
Jak napotoczyłeś się? Mówiłem, że z tobą będę chodził.
No tak, i było dwóch idealnie i ten się tam czaił na tego dubla, nie? A ja dosłownie nie widziałem ani żeby chłop wentował, ani ja się nie wentowałem, wybiegłem kulturalnie z tego medu.